Witam Was wszystkich w takim szybkim vlogu, ponieważ mam do zasiania około cztery hektary jeszcze jara, jarymi zbożami, no to zastanawiam się, co tutaj zasiać. No i tak, na, kawał, na dwóch kawałkach takich po trzydzieści arów będzie owies, to jest pewne, może nawet na trzech takich. Na siedemdziesięciu arach będzie, czy na osiemdziesięciu będzie jęczmień jary. Tylko teraz jaka odmiana? Tutaj mamy odmiany z Danko, tutaj mamy Smolicę, może macie jakieś lepsze jeszcze. Teraz mam, w zeszłym roku brałem Solista, ale to strasznie słabo wyszło u nas, bo z sześćdziesięciu arów, nie wiem, pół tony miałem. Tylko tyle, że bardzo było sucho z wiosny, może dlatego. Teraz zastanawiam się nad y, jakąś inną odmianą. Y, tylko no teraz jaką? Y, może jakaś inna jeszcze hodowla. Y, I powiedzcie mi, bo będę siał na dwa i pół hektara y, pszenicę jarą. Jaką tą pszenicę? Mam Goplanę, ale ona od dwóch lat strasznie słabo u nas się sprawdza. Nie wiem czemu, nie wiem dlaczego. Y, tam jest czwarta klasa na tym polu, na kawałku jest żyto, y, a na resztę tamte trzy i cztery hektary jest w sumie. jeden, dwa jest, jeden, dwa jest yy, żyta, a resztę będzie posiane pszenicą jarą. Powiedzcie mi, jaką najlepiej odmianę wybrać. No i możliwe bardzo, że będę miał coś do przesiania, yy, do przesiania na wiosnę z pszenicy, bo jest piętnaście stopni mrozu, straszny wiatr i sypie śnieg, ale wszystko zwiewa i nic się nie chce utrzymać. No co, to będzie chyba, chyba na tyle. No nie wiem, nie wiem co tu wybrać. Teraz sobie tak oglądałem. Tutaj yy, YouTube'a, no i oni tam parę rzeczy omówili, no ale to wiadomo, jest reklama jakaś, to. Co tutaj? Szoko tutaj jest. Kupuję nowy kombajn. O, jak ktoś ma duże gospodarstwo, to może sobie na to pozwolić. Co tutaj jeszcze jest? Rolnik. Tego nie oglądałem jeszcze. Agrounia. Joker. Tutaj yy, Zetor. Co tam jeszcze? Paweł Korbanek. No jest tutaj dużo, dużo rzeczy do, do zobaczenia. O, tutaj Ursus, Ursus. Kiedyś tam jechałem koło niego. Byłem na zawodach. No tutaj jest dużo, dużo do... O, Jarek Ogarek. Dużo do oglądania. Nie ma na to zbytnio czasu. Staram się to, co, to, co najlepsze oglądać. Na pewno oglądam Słomka, bo to jest o historia gospodarstwa. Jokera oglądam, Szoka oglądam, Kulę oglądam, Perqinsa, Rolnika, co szuka traktora, bo ja też będę szukał traktora. Ursusa też oglądam za każdym razem. A innych to tutaj już pewnie jeszcze kogoś pominąłem, ale innych to już Marcin Adamczyk też jest ze Śląska. To oglądam go. A tutaj już jest Zelma też yy, gada od rzeczy. Nie gada od rzeczy, gada sensownie. Mateusz Zabczyński, on tak trochę wydziwnia, no ale co poradzić. O, i tu tutaj moi, kurde, imiennicy Agromaxi razem ze Sławkiem, bratem. Oni tutaj robią cyrki takie piękne, że aż, aż można po, pooglądać. Co tutaj maszyny dla farmera, co on tutaj widać. Marek zadowolony, proszę bardzo.
Przyczepy.
Doszło. Sypiemy trzeci zbiornik w locie.
On tutaj naprawdę się rozwija. Trzeba yy, pogratulować mu tego, że tak idzie do przodu. Wiadomo, bardzo dużo yy, zawdzięcza też YouTube'owi, bo stał się popularny i dużo ludzi go naprowadziło na to, co ma, co ma robić.
No to walczymy.
No ale, ale naprawdę mu pogratulować tego, co robi. O, tutaj jest jeszcze jeden gość.
Czy rzepak musi mieć luz w ziemi?
Bardzo mądrze gada, naprawdę chyba jeden z mądrzejszych ludzi na YouTubie.
Czy to znaczy, że musi być orka? Nie. Czy to znaczy, że rzepak orkę dobrze znosi? Tak. Czy rzepak dobrze toleruje uprawę pasową?
Hektar wiedzy.
Tak. Czy rzepak dobrze toleruje uprawy bezpłużne ze głębokim spulchnieniem na poziomie pługów dłutowych? Tak. Rzepak musi mieć głęboki.
No i takie wiele, wiele, wiele yy, innych. O, Bardowski jeszcze. Tutaj też jest fajny. Pawnic oczywiście. Tutaj pierwsze co, to zacząłem jego oglądać, bo chyba on się pojawił jako pierwszy, albo jeden z pierwszych. Też się rozwija. Tam u niego jest ciężej, bo no widać, że jest ciężej, ale widać, że się rozwija i, i też, też fajnie się to ogląda.
Także witam tutaj wszystkich w kolejnym odcinku. E, dzisiaj będzie się dużo działo.
Widać, że każdy idzie do przodu tutaj z tych znanych, co, co pokazują się.
Może nawet zrobię kilka filmików z tego, zobaczymy. Nie, AdBlue nie zamarza.
Ale miło się to ogląda i, i będziemy to dalej oglądać. Jutro, jutro pokażę Wam y, film z remontu Ursusa, takiego jednego. No a resztę, a resztę zobaczymy potem. To to co, do zobaczenia, do następnego razu. Cześć.